Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że dzisiaj wspólnie możemy studiować Słowo Boże. Moi kochani, chciałbym, abyśmy dzisiaj przyjrzeli się fragmentowi z Nowego Testamentu, z jednego z listów Pawła, konkretnie listu do Efezjan. I tam z 5 rozdziału będziemy czytali wersety od... Momencik, tutaj trzeci otworzyłem. Od 15 do 17. Baczcie więc pilnie, jak macie postępować. Nie jako niemądrzy, lecz jako mądrzy, wykorzystując czas, gdyż dni są złe. Dlatego nie bądźcie nierozsądni, ale rozumiejcie, jaka jest wola Pańska. To jest bardzo ważna wskazówka dla nas dzisiaj, jeżeli faktycznie wierzymy w to, ja osobiście wierzę, że żyjemy w czasach końca. To jest szczególne przesłanie dla tych, którzy żyją w złych dniach, a przyjdą jeszcze gorsze. To, co obserwujemy obecnie, może nas przerażać, przerastać czasami, zniechęcać, zastanawiać. Mówi, jejku, czy może być jeszcze gorzej? Nie chcę brzmieć pesymistycznie, ale bazując na tym, co mówi Słowo Boże, tak, może i będzie jeszcze gorzej. Dlatego Pan Bóg mówi o tym i zachęca nas słowami swojego sługi, apostoła Pawła, abyśmy odpowiednio wykorzystywali czas. Co to znaczy? Gdybyśmy prześledzili sobie cały 5 rozdział, który tutaj jest zawarty właśnie w tym liście, w liście do Efezjan, swoją drogą zachęcam Was do tego, abyście właśnie sami mogli to zrobić. Apostoł Paweł w tym liście apeluje o to, abyśmy wiedli właściwe chrześcijańskie życie, abyśmy żyli blisko Jezusa Chrystusa, abyśmy dbali o nasze więzi rodzinne, abyśmy zwracali uwagę na to, w jaki sposób się wysławiamy, o czym rozmawiamy, Mówi o tym, żebyśmy nie używali błazeńskiej mowy, żebyśmy nie przytaczali jakichś nieprzyzwoitych żartów. Pisze również o tym, że mamy odrzucić kłamstwo, rozpustę, nieczystość, wszelkie jakieś niewłaściwe, niemoralne czyny, zachowania, słowa, a skupili się bardziej właśnie na tym, żeby budować głęboką relację z Chrystusem. Mógłbym omawiać tutaj każdy z tych poszczególnych punktów, ale zgodnie z tytułem dzisiejszego odcinka chciałem skupić się tylko na wykorzystaniu czasu. Dlaczego tak ważne jest to, abyśmy w odpowiedni sposób wykorzystywali czas? Niektórzy z nas mówią o tym, że tego czasu mają ciągle za mało. Słyszałem nawet wiele razy takie określenie z ust różnych ludzi, że szkoda, że doba ma tylko 24 godziny. Mogłaby mieć więcej, wtedy bym zdążył czy zdążyła zrobić więcej rzeczy. Prawda jest jednak taka, że nawet jeżeli doba miałaby 40 godzin, to i tak mielibyśmy tyle rzeczy do zrobienia, że narzekalibyśmy na to, że mamy za mało czasu. Dni następują bardzo szybko po sobie. Ja czasami jestem przerażony tym, w jak ogromnym tempie funkcjonuje nasz świat. Dzień za dniem leci bardzo szybko. Dni przechodzą w miesiące i lata w tempie błyskawicznym, a najbardziej to widać, gdy ma się swoje dzieci i patrzy się, gdy one rosną, rozwijają się i tak dalej. Niestety czas nie stoi w miejscu. Czas płynie i to w sposób nieubłagany. I każdy z nas otrzymał od Boga taką samą walizeczkę, mówiąc takim obrazowym językiem, tych samych gabarytów, tej samej pojemności, tego samego kształtu, jaką jest właśnie czas każdego dnia, 24 godziny. I co ciekawe, jedni do tej walizki potrafią włożyć więcej niż inni. Dlaczego? Dlatego, że to zależy wszystko od tego, jak poukładamy sobie priorytety w życiu. Co jest dla nas najważniejsze? Czy potrafimy zarządzać naszym czasem? Czy potrafimy wykorzystywać go w odpowiedni sposób? Dlaczego jest to takie ważne?
Dlatego, że Słowo Boże mówi, że powinniśmy odpowiednio wykorzystywać czas, bo idą złe dni. Co apostoł Paweł ma tutaj na myśli? Jezus też wspominał o tym w jednej z Ewangelii. Mówił, żebyśmy wykorzystywali czas, dopóki mamy światłość, bo nadejdzie noc, gdy nikt nie będzie mógł działać. To jest w Ewangelii Jana zapisane. Chodźcie w światłości, dopóki światłość macie, abyście byli synami światłości. Nadchodzi noc, gdy nikt nie będzie mógł działać. Światłość jest synonimem Boga, Ewangelii, obecności Bożej. Natomiast ciemność jest synonimem zwiedzenia, synonimem demonów, ciemności duchowej. Nawet przecież mówi się o królestwie ciemności albo o władcach ciemności. Tak? Co ciekawe, w tym samym liście jest o tym napisane, że walczymy z władcami tego świata ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. Więc Jezus uczulał również, podobnie jak apostoł Paweł, abyśmy wykorzystywali czas, bo nadchodzą złe dni. Złe dni dla ludu Bożego. Złe dni dla tego świata. Gdy nikt nie będzie mógł działać. Gdy nikt nie będzie mógł głosić Słowa Bożego. Kiedy już nie będzie możliwości, nie będzie już czasu na to, żeby się zmienić, żeby przyswoić i wyżywać te wzniosłe wartości, o których mówi nam Bóg w Piśmie Świętym, a które wyszczególnia tutaj właśnie apostoł Paweł. Jeszcze raz polecam lekturę 5 rozdziału listu do Efezjan. I teraz pytanie, jakie każdy z nas powinien sobie zadać, brzmi: czy we właściwy sposób wykorzystuję dany mi czas? W jaki sposób wyglądają, jak przebiegają, jak są skonstruowane moje dni? I naprawdę nie chodzi o to, żeby wszystko było poukładane, napakowane w taki sposób, żeby nie można było palca włożyć i nie było miejsca na jakąś spontaniczność. Wszystko ma chodzić jak w zegarku. Nie, nie o to chodzi.
Ale jeżeli dzień za dniem przecieka nam pomiędzy palcami i nie wnosi niczego konkretnego ani w życie nasze, ani w życie innych ludzi, ani nie przyczynia się do tego, żeby dzieło Boże się rozwijało, to jest to dzień stracony. Ja ze wstydem muszę przyznać, że były takie dni i są w moim życiu, że jest to czas stracony. Na szczęście uczę się tego coraz bardziej i coraz lepiej, w jaki sposób wykorzystywać czas, tak żeby było to twórcze, żeby było to budujące i żebym zarówno ja sam, jak i mój Pan, żebyśmy nie mieli mnie nic do zarzucenia. Żebym miał takie poczucie, że tak, to był dobrze spędzony dzień. I tego Wam również życzę, kochani, abyście zgodnie z zaleceniem Pisma Świętego odpowiednio wykorzystywali czas ku własnemu zadowoleniu i aby podobać się Bogu. Pomódlmy się. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, z całego serca chcemy dziękować Tobie za to, że mamy jeszcze czas. Jest on coraz krótszy. Ty stoisz już u drzwi. Twoje przyjście jest bardzo, bardzo bliskie. Można niemalże czuć Twój oddech na karku. Wiemy, Panie, widzimy, może nie wszyscy, ale wielu, że ten czas przybliżył się bardziej niż kiedykolwiek wcześniej i że naprawdę żyjemy w czasie końca i wielu z nas może doczekać żywo Twojego powtórnego przyjścia. Jednak pomimo tego, że tego czasu jest coraz mniej, dziękujemy Ci, że nadal go mamy. Nie wiemy ile, Panie. To może być miesiąc, to może być rok, to może być 10 lat, to może być 100 lat, chociaż akurat w to ostatnie to raczej nie wierzę, patrząc na to, co się dzieje i w jakim tempie się dzieje. Ale niezależnie od tego, ile czasu zostało, spraw, Panie, aby był on przez nas dobrze wykorzystany.
I aby każdy ten dzień był pełen Twojej obecności i chęci z naszej strony do poddania się Tobie i do bycia takim, jakim Ty jesteś. Pomóż nam, Panie, wyzbyć się tego, co nie jest Twoje, co się Tobie nie podoba, co uwłacza Twojej godności, co wypacza Twój charakter w nas. A przez Twego Ducha wytwarzaj w nas nowego wewnętrznego człowieka, abyśmy byli takimi, jak Ty jesteś i kochali to, co Ty kochasz i cieszyli się tym, co Tobie sprawia radość. Wybacz, Panie, też to, że grzeszymy przeciwko Tobie, źle wykorzystując chwile, które nam dałeś. Daj, byśmy byli pojętnymi uczniami i pozwolili Ci się prowadzić, żebyś Ty mógł nam pokazać, jak twórczo, jak właściwie wykorzystać dany nam czas. Modlimy się o to w imieniu Pana Jezusa, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że idą złe dni. Chcemy być gotowi na ten czas, Panie. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękuję Wam, kochani, za odsłuchanie tego odcinka. Liczę na Wasze lajki, komentarze. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, również na subskrypcję. No i bardzo Was proszę serdecznie o to, abyście rozsyłali ten materiał, jak również wszystkie inne, do swoich znajomych, przyjaciół czy jakichś innych osób, które przyjdą Wam na myśl, żeby i one mogły zapoznać się z treściami Słowa Bożego. Może akurat ich to w jakiś sposób dotknie, może akurat zainspiruje ich do tego, żeby zbliżyć się do Boga, żeby zacząć inaczej wykorzystywać czas. Oczywiście dla tych, którzy są też chętni, w opisie pozostawiam namiary związane z wspieraniem mojej działalności. Jeżeli ktoś z Was chciałby mnie wesprzeć. A wiem, że są takie osoby, że czasami się też pytacie o to, czy można, jak można, więc od tamtego czasu zacząłem umieszczać swój numer konta pod każdym z odcinków. Jak również zachęcam do tego, abyście sprawdzali, dlatego że w przypadku wielu odcinków, nie pod każdym, ale w wielu, wielu przypadkach w opisie znajdują się też bardzo przydatne linki, do materiałów, które pomagają zgłębić temat danego rozważania. Na dzień dzisiejszy żegnam się z Wami, dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym materiale filmowym. Cześć!